Mariuszu Joniaku, że tak ci powiem, jak wygląda twój przeciwnik, który stawiając jemu czoła, pokonałeś go w bardzo szybkim czasie?
Witam wszystkich serdecznie, tak udało się. Pierwszy knockout w mojej karierze, także smakuje podwójnie. <laughs> Jestem mega szczęśliwy.
To najważniejsze, oby takich więcej.
Też mam taką nadzieję.
No to teraz jak już masz przegląd tego, jak smakuje poddanie, jak smakuje knockout, to co smakuje lepiej?
No zdecydowanie knockout.
A czy to było ćwiczone, ten prawy na treningach, czy po prostu zobaczyłeś lukę u swojego przeciwnika i skorzystałeś?
Nie, to było już zaplanowane od początku, rywal był dużo wyższy, plan był taki, głowa nisko i wchodzimy sierpami no i weszło. Akurat przeciwnik był odchylony, ładnie weszło na szczękę, dobiłem, się udało.
A zaskoczony byłeś tym, że jednak te warunki mocno po stronie przeciwnika i stąd to obniżanie pozycji to wyszło w praniu, czy jednak spodziewałeś się takiej przewagi warunków z jego strony?
Tak, no widzieliśmy, jaki ma wzrost, także tutaj zasięg miał bardzo dłuższy, wyższy był. Także no to wszystko było przepracowane na treningach, także weszło perfekcyjnie.
Seria nieprawdopodobna w Fenie, bo to jest chyba czwarte zwycięstwo i chyba trzeba patrzeć gdzieś już w stronę trofeum, nie sądzisz?
Tak jest, jest czwarta wygrana z rzędu w tej kategorii, także to kto jest bliżej pasa jak nie ja, a ten pas no mam na oku od początku, odkąd tutaj weszłem do tej federacji, także zdobędę go.
Czyli co, będą rozmowy na temat pojedynku z Fransem Mlambą?
No to trzeba pytać już włodarzy tutaj, kogo mi dadzą, z tym się bije, ale nie ukrywajmy, jestem najbliżej do walki o pas.
Nasuwa się jeszcze jedna postać, która nieco ponad rok temu walczyła. Ty miałeś walczyć z tym zawodnikiem, czyli Sebastian Romanowski. Czy taka walka ewentualnie jeszcze jako takie, może nie przetarcie, czyli a po prostu walka w eliminatorze by cię satysfakcjonowała?
No, najbardziej mnie satysfakcjonowała walka o pas, tak? Także a kogo mi tutaj dadzą włodarze, z tym się po prostu biję. Z Sebastianem tak chciałem się zmierzyć, bo co moja walka to były zmiany przeciwników. Także Sebastian jest naprawdę bardzo solidnym przeciwnikiem, zawodnikiem, także chciałem się z nim sprawdzić. A w tej walce myślę, że pokazałem, że jestem czołówką tej kategorii. Przeciwnik 6-0 z rekordem prospekt z Czech. Także tutaj weszedł knockout, także myślę, że pokazałem, że mogę się bić z najlepszymi.
Ilu kibiców tutaj z tobą przyjechało, bo było ich słychać i myślę, że to będzie dla ciebie podwójnie smakowało to zwycięstwo, bo na oczach wielu fanów.
Tak jest, no tutaj kibice zawsze za mną jeżdżą i no dają mi takiego kopa jak nikt inny, także mam taką motywację, że wchodzę tam i wiem, że nie mogę ich zawieść, także musiałem to wygrać.
Liczysz może na bonus za dzisiejszy knockout, bo pewnie to by jeszcze dało smaczku do tego zwycięstwa.
No, na pewno by dało smaczku, no ale zobaczymy. Zaraz siadamy na trybuny, patrzymy kolejne następne walki, zobaczymy, No przebieg gali.
Mariusz, ty powiedziałeś, że Sebastian Romanowski jest zawodnikiem doświadczonym, natomiast jak na twój wiek, ja uważam, że ty również niesiesz ze sobą pewien bagaż doświadczenia. To też czy jesteś w stanie porównać tego Mariusza sprzed tych lat na przestrzeni, jak się rozwijałeś mentalnie? Czy ta cała otoczka już robi na tobie jakiekolwiek wrażenie, czy ty wchodząc do klatki jesteś tylko i wyłącznie skupiony na swoim zadaniu?
Tak, jestem skupiony na swoim zadaniu, jestem nakręcony. W sensie też nie takim tak nakręcony, że nic nie słyszę, po prostu. Tylko po prostu to była moja 12. walka zawodowa. I 13, 13, 12, dobra, miesza z tym. Także no ten stres już przeszedł, tak? Także wchodzę tutaj z zimną głową, bo to jest najważniejsze w walce, żeby ten przebieg walki no po prostu czuć, wiedzieć, jak wejść w dystans. No z zimną głową trzeba podejść do tego.
Jakbyś gratyfikował Chotenowskiego w korowodzie twoich poprzednich rywali? Jakbyś go gratyfikował? Czy to był jeden z mocniejszych, przynajmniej na papierze, bo walka nie trwała, wiadomo, długo.
No na papierze zdecydowanie najmocniejszy przeciwnik.
Dziękujemy.
Dzięki.